Witam na kanale PigeonPoland. Dzisiaj sobie zrobię tutaj dodatek do naszej mieszanki. Dodatek, który będzie miał mieć działanie odflegmiające, działać, które powinien działać na kaszel, katar, wspomagająco wykrztuśnie, tak? Oraz tutaj, jako że jest okres pierzenia jeszcze, to yy, korzystnie wpływać na te pióra i, i odbudowę. Dałem sobie zsiadłe mleko.
Jeżeli podobają Ci się moje filmy, zasubskrybuj mój kanał, by być na bieżąco.
Zsiadłe mleko, maślankę, kefir. Warto podawać podczas pierzenia. Założenie tego miksu jest głównie przede wszystkim zioła, aczkolwiek na odporność, na, na wspomaganie tego, żeby było, była to mieszanka, miks bakteriobójczy i przeciwwirusowy, wspomagający odporność, ląduje czosnek, imbir. Imbir, taką kuleczkę, nie będę tego kroił, to zrobi za mnie tutaj y, robot. I imbir też jest przeciwzapalny, yy, wspiera, wspiera tutaj organizm w przeziębieniach, tak, jako że ostatnio pokazywałem materiał w gołębniku i któryś tam gołąbek sobie po prostu kichał. Yy, to takie tutaj wsparcie, żeby, żeby jak najszybciej mu przeszedł katar. No nie jestem pewny, czy ma katar, czy po prostu mu coś tam gdzieś do nosa się dostało. W każdym bądź razie kichał, więc stwierdziłem, że trzeba, trzeba go tutaj wspomóc, tak. Yy. Dajemy tymianek. Tymianek działa wykrztuśnie, yy, wspiera dobrze yy, drogi, górne drogi oddechowe, yy, wspiera dobrze oskrzela, więc takie myślę z dwie łyżki stołowe sobie wrzucę tymianku. No mówię, założenie jest takie, że to ma być mieszanka ziołowa, więc skorzystam tutaj z dobrodziejstwa ziół. Yy, I tak, tymianek wylądował w mieszaneczce. Majeranek. Majeranek również działa przeciwzapalnie, yy, dobrze działa na, na kaszel jakiś tam, tak, na przeziębienia, więc majeranek też tutaj powinien nam trafić, też gdzieś takie dwie, dwie łyżki dam do naszej mieszanki. Kolejne ląduje oregano. Yy. Także oregano tutaj zwiększa pracę ślinianek. Myślę, że taką łyżkę stołową dam. Wspiera te górne drogi oddechowe, tak, działa korzystnie na układ pokarmowy. To jest taki dodatkowy plus, ale, ale dobrze, dobrze wpływa właśnie na wydzielanie śluzu, zwiększenie tego wydzielania, yy, czyli korzystnie na drogi oddechowe nam wpływa. Mam tutaj suszoną pokrzywę. Wiem, że nie każdy posiada, ale warto się w nią zaopatrzyć, albo to może być po prostu herbatka taka z pokrzyw. Można ją podawać w formie naparu, można też jako dodatek, jako zioło, tak? Także parę liści sobie tutaj łamię. I tak, i tak blender to yy, zmiksuje całkiem konkretnie. Także aż tak mocno nie trzeba tutaj się, że tak powiem, skupiać na łamaniu tego. I pokrzywa też yy, yy, działa dobrze na infekcje, na zapalenia. Ma te różne tam wartości odżywcze, ale wspiera właśnie walkę organizmu z infekcjami. Także wylądowała tutaj. Mamy kolendrę. Kolendra działa również przeciwzapalnie, przeciwbakteryjnie. Tu myślę, że takie półtora łyżki stołowe tutaj dam. No i chyba najważniejszy też zaraz po tymianku i majeranku rozmaryn. Z tego względu, że on działa również przeciwzapalnie, ale ma też właściwości antybiotyczne, czyli, czyli tutaj jak najbardziej w okresie takim, gdzie gołębie będą narażone na jakieś przeziębienia, na infekcje, powinien sobie znaleźć tutaj u nas w hodowli zastosowanie.
Trzeba korzystać, że tak powiem, z dobrodziejstwa, z dobrodziejstwa ziół, wszystkich naturalnych produktów, które są, które są dostępne. Myślę, że nie ma co niszczyć organizmów gołębi jakimiś dodatkami syntetycznymi, skoro możemy je zastąpić zdrową dietą, bo wiadomo, zdrowy gołąb będzie dużo bardziej korzystny w naszej hodowli, jeśli lotujemy, niż gołąb, który będzie po prostu szprycowany sztucznie. To tak jak z nami ludźmi. Ktoś, kto ćwiczy naturalnie, normalnie na produktach naturalnych, tak? Wiadomo, ciężej te mięśnie się na przykład budują, no ale później nie flaczeją, nie wymiękają w połowie. Także yy, myślę, że naturalnymi sposobami dużo lepiej jest, że tak powiem, zapobiegać i tutaj wspomagać gołębie. No i, i dajemy jeszcze taką łychę stołową bazylii. Bazylia też działa przeciwzapalnie, przeciwbakteryjnie i ona też tutaj sobie w naszej mieszance, w naszym miksie znajdzie miejsce. I tak wygląda praktycznie przed miksowaniem, czyli same, same zioła. Same zioła są dane. Ja idę to zmiksować, za chwilę pokażę tutaj, jak to wygląda. No i, i myślę, że albo jutro na porannym karmieniu, albo na wieczornym sobie to wjedzie na karmę. Także może zaprezentuję, jak to będzie wyglądało na, na karmie. Jeszcze bym zapomniał jednej tutaj ważnej rzeczy dodać. Miód wielokwiatowy, który również ma y, działania antybiotyczne i wspiera w infekcjach. To myślę, że takie dwie łyżki mogę śmiało dać miodu. I za chwilę przejdę teraz do miksowania i pokażę, jak to będzie wyglądało po, po zmiksowaniu, jak będzie wygląda, wyglądał nasz dodatek. I nasza zawiesina już jest gotowa. Zioła są dosyć mocno rozdrobnione, tak żeby jak najwięcej trafiło tutaj do naszych gołąbków.
Kolor się zmienił na taki, nie wiem czy widać, tutaj kawałek jeszcze troszkę miodu zostało, ale dosyć mocno jest rozdrobnione. Także taki shake, taki shake trafi do mieszanki, żeby wspomóc te gołąbki. No i dobra, i ode mnie jeszcze na koniec zachęcam tutaj do subskrybowania kanału. Hmm. Mamy czterysta osiemdziesiąt cztery osoby, jeśli dobrze kojarzę, bo niedawno patrzyłem na statystyki. Hmm. Także jest Was coraz więcej subskrybentów, mnie to bardzo cieszy. Jak mówiłem, na tysiąc osób chcę zrobić konkurs, gdzie przewiduję pięć nagród. Więc jeśli ktoś jeszcze nie subskrybuje, to zapraszam do zasubskrybowania kanału, kliknięcia dzwoneczka, lajkowania, komentowania. Jeśli podobają się Wam moje filmy, to, to zachęcam. Tyle ode mnie na dzisiaj. Dzięki za uwagę. PigeonPoland. Pozdrawiam.